Gdzie wymienić zbite oczko aparatu? Ogólnie po zbiciu oczka aparatu mamy otwarty obiektyw, to znaczy do jego wnętrza mogą dostawać się jakieś brudy, pyłki, kurze, co może spowodować w przyszłości, nawet krótkiej przyszłości, uszkodzenie matrycy. Powstaną po prostu takie czarne plamki i będzie to widoczne na zdjęciach, na nagraniach. Tak, możliwości naprawy takiego rozbitego oczka aparatu. Idąc do serwisu autoryzowanego, usłyszymy informację o tym, że należy wymienić cały panel tylni. Najczęściej jest to około połowa wartości całego sprzętu lub nawet więcej. Jak to wygląda u nas? My po prostu wymieniamy takie oczko aparatu bez konieczności wymiany całego korpusu, całej obudowy tylnej. Ogólnie, bardzo ważna informacja. Żeby wykonać prawidłowo takie wymiany oczka aparatu, należy wstępnie zdemontować wyświetlacz, następnie zdemontować kamerę główną i dopiero przystępujemy do wymiany takiego oczka aparatu. Jest to bardzo ważne, ponieważ podczas, gdybyśmy takiej kamery nie zdemontowali, mogłoby dojść do uszkodzenia tej kamery, ewentualnie uszkodzenia jej stabilizacji. Kolejnym ważnym aspektem jest to, żeby serwis, z którego korzystacie, montował takie same oczka aparatu. Tutaj w przypadku iPhone'ów mamy szkło szafirowe. Jest to bardzo ważne, ponieważ szkło szafirowe ciężko porysować, a dodatkowo ma ono specjalne zastosowanie, między innymi antyrefleksyjne. Jeśli nie zamontujemy szkła szafirowego, jakość naszych zdjęć będzie zdecydowanie gorsza. Jeżeli nie masz możliwości od razu wymienić takiego oczka aparatu, warto zakleić go nawet jakąś taśmą, po prostu dlatego, żeby nie zostało tu nam żaden brud, żaden kurz. No i to w sumie tyle. Jeżeli masz ewentualnie jakieś pytania, jakieś wątpliwości, zapraszamy do kontaktu, ewentualnie wpadnij do naszego salonu Zbitej Szybki. Pozdrawiam, Kuba Kraków Długa.